Rózia Rewelka Inżynierka. Za chwilę spotkacie się z Rózią Rewelką, nieśmiało marzącą, by być inżynierką. Poznacie dziewczynkę, co z miną dość smutną na lekcjach jak myszka siedziała cichutko. Lecz gdy nikt nie patrzył, szukała wśród śmieci wszystkiego, co jej wyobraźnię roznieci. A późnym wieczorem w kryjówce pod dachem kleciła maszyny z nie lada rozmachem. Robiła na strychu przy blasku księżyca gadżety, o jakich nikt jeszcze nie słyszał. A gdy ją sen morzył, chowała te dziwa głęboko pod łóżko, by nikt ich nie widział. Lecz Rózia nie zawsze skrywała swój talent. Był czas, że składała ustrojstwa wspaniale. Dla wujków i ciotek noszących się modnie, podawacz hot dogów i helowe spodnie. Dla ukochanego wujaszka Tobiasza zrobiła kapelusz, co węże odstraszał. Wsadziła na wiatrak ser w sprayu topiony, którego serdecznie nie znoszą pytony. Lecz kiedy mu Rózia zaniosła to cudo, wuj skinął się z, wuj zgiął się ze śmiechu i klepnął się w udo. Do łez rozbawiony obracał się w koło, lecz Rózi Rewelce nie było wesoło. Omiotła kapelusz ponurym spojrzeniem i miała ochotę się zapaść pod ziemię. Wspaniały, zawołał wuj Tobiasz, uroczy. Lecz Rózia wiedziała, że mydli jej oczy. Schowała kapelusz i odtąd marzenia wkładała w przegródkę nie do spełnienia. Ale pewnej jesieni, w poranek ulewny, zjawiła się u niej najstarsza z jej krewnych. Praciotka też róża, błysk miała i polot. Przed laty nie jeden złożyła samolot, lubiła wyzwania i przez całe życie skreślała je z listy w brązowym zeszycie. A teraz spojrzała ku niebu z westchnieniem. Polecieć to moje ostatnie marzenie. Tak bardzo bym chciała, lecz szansa jest tycia. Zapewne nie starczy mi na to już życia.
Wieczorem znów Ruzi wpadł na do pomysł do głowy. A gdyby zbudować jej pojazd śmigłowy, lecz widząc serowy kapelusz na szafie, westchnęła i rzekła: nie, ja nie potrafię. Lecz nieraz się zdarza, że myśli tak zasiana, kiełkuje i zasnąć nie daje do rana. I kiedy za oknem świt niebo pozłocił, wiedziała jak Ruzia, jak pomóc swej cioci. Gdy wstała, do dzieła się wzięła od razu i wnet serokopter wywlekła z garażu, nie dając mu szans, ciekawiło ją za to, jak wielką jej projekt okaże się klapą. Przypięta pasami szarpnęła za dźwignię, wtem jak się heliserkopter nie wzdrygnie. Na chwilę się uniósł, zatoczył dwa esy, zastygnął w powietrzu i runął z kretesem. Wnet śmiech ją doleciał, spojrzała wokoło i ciotkę ujrzała do łez rozbawioną. Tak bardzo, że złapać nie mogła oddechu, lecz Ruzi, rewelce, nie było do śmiechu. Już więcej myślała budować nie będę pojazdów i maszyn z serowym napędem, bo wszystko, co robię, ma jakąś usterkę. Nie każdy nadaje się na inżynierkę. Już miała się Ruzia odwrócić napięcie, gdy ciotka chwyciła ją mocno w objęcia, całując i tuląc do swojej kapoty. Hurra, brawo, ty, pierwsze koty za płoty! Cudowny niewypał, w sam raz na początek, lecz Ruzia doprawdy straciła już wątek. To złom oznajmiła. Widziałaś go przecież, jak runął na ziemię. Co ty, ciociu, pleciesz? To prawda, odparła jej ciotka, że runął. Lecz zanim się rozbił, co zrobił? Pofrunął. Twój pierwszy niewypał wspaniale się udał. Choć zróbmy następny, tak rodzą się cuda. Wręczyła jej zeszyt w brązowej okładce i wszystko dla Ruzi wnet stało się jasne. To żadna porażka zaczynać od nowa. Przegrywasz, jeżeli przestajesz próbować. Rzuciły się razem w wir pracy i Ruzi do końca dnia uśmiech nie schodził już z buzi. A kiedy się późna zrobiła godzina, pobiegła śnić sny o wspaniałych maszynach.
Dziś w klasie u pani Alinki uczniowie budują, co tylko zaświta im w głowie. Nie wszystko chce działać, lecz radość jest wielka. Najbardziej zaś cieszy się Rózia Rewelka.